Czołem niedźwiedzie, dzisiaj takie króciutkie wideo dotyczące przeróbki oczek 3D, które kupujemy na tak zwane reale, bo tak naprawdę wcale nie trzeba kupować od razu reali, można kupić srebrne oczka, tak jak widzicie, i w sekundę je przerobić. I ja Wam dzisiaj pokażę po prostu, jak to zrobić. Musimy użyć oczywiście do tego brush markera. Nie wszystkie markery się nadają, bo po prostu z niektórych po lakierze no, nie zostanie nic. Natomiast te brush markery są o tyle fajne, że one po wyschnięciu są trwałe. A także no, pokażę Wam fajny patent po prostu, nie przedłużając, na zrobienie po prostu ze srebrnego oczka takiego reala. Można się bawić, można coś tam dodawać, no ale zobaczcie, jaka jest różnica. A po tym malowaniu ja używam brush markera, już Wam mówię, henny i czerwonego oczywiście, bo można zawsze sobie tam trochę zaczerwienić to oko, później pojechać tą henną. No i to wszystko już naprawdę fajnie wygląda, a można tam jeszcze coś kombinować. Mi tyle wystarcza i te oczy już, jak widzicie, zupełnie inaczej wyglądają. Także no, polecam. No, markery to, tak jak wspominałem w poprzednim wideo, to jest Winsor & Newton. No, bardzo dobre markery po prostu. No, także znajdziecie coś lepszego, bierzcie coś lepszego, ale to mogę po prostu polecić, bo to znam. No i co? No, bawcie się. <laughs> Widzimy się na garażu. Wszystkiego dobrego. Hej.